Witajcie, moi drodzy, no i kontynuujemy. Idziemy od razu tam. Do tej wieży, czy jak to nazwać. Hm, czy on po tym wejdzie? Po tym błocie? Troszkę tutaj stromo.
We're not finished yet. Okay, okay, he probably would have won. Probably.
Tak, tak, tak. Uuu. Wow. To odrobinkę wygląda jak ten emiter Cala, ten domyślny, który miał na mieczu. O.
I'm looking.
Pozostałości zaginionej cywilizacji. Inskrypcje. Sanktuarium zostało wzniesione z karnitu, twardego kamienia bogatego w minerały. Jego ściany zostały pokryte metalem i inskrypcjami. Glify te nie występują w żadnej z galaktycznych baz danych, co każe sądzić, że język ten przepadł w odmętach historii. Ha. Ofiary. Te relikty zawierają materiały niewystępujące na Bogano. Ich delikatna budowa sugeruje, że pełniły funkcje czysto dekoracyjne, być może jako przedmioty o znaczeniu religijnym. Możliwe, że przynoszono je tutaj w ramach jakiejś formy pielgrzymki. Widoczki. Hmm, hmm, hmm. Tutaj zapiszemy. Uu. Sanktuarium. Ta budowla stoi w tym miejscu od wieków. Wygląda na to, że sanktuarium można otworzyć wyłącznie za pomocą mocy. A.
Amazing.
Wow. Ale fajnie. Indiana Jones. A raczej Cal Jones.
You all right, B D?
Well done, whoever you are. You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid. I am Master Eno Cordova. I may not know your name, but I know your purpose. The fate of the Jedi Order lies in your hands. This place, this vault, is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zeffo. Meditating here, I was granted a premonition through the Force, a vision of doom. I have placed inside this vault a Jedi holocron containing a list of the names and locations of young Force sensitives throughout the galaxy. Ahead, you will find the inner chamber of the vault, but also another test. I can only trust this holocron to someone who has followed my path and understands. Seek out the hidden tombs of the three sages and learn to perceive the mysteries of the Force as the Zeffo once did. In this droid, you will find everything you need to succeed on this journey. Go to the Zeffo homeworld. There, you will find peace in the eye of the storm. Good luck, Jedi. And may the Force be with you.
Always.
I guess you were the someone I was supposed to meet. You know, I've been alone for a while now. Without any purpose, just hiding. There's no way to live. Not for a Jedi. Or a droid. Maybe Cere was right. Maybe we're done hiding. Hey, you want to meet some, uh, friends of mine?
Hmm. Zeffo. Nowa lokacja. No i co teraz? Cel na holomapie. A co to?
My friend, My name is
A, to tylko nagranie tamtej rozmowy. Eee, to chyba tyle. Nowy cel. Mamy wrócić. Hmm. Okej. Naprawdę? Niczego tutaj nie ma? No nie ma. Wracamy. Zapiszemy.
Think I found what you wanted me to see.
Sounds like you did. We'll be waiting.
We. Oh shit. Shit. Hell yeah. Nareszcie go pokonałem, bez cizowania. Jak mężczyzna. Ha. Wracamy. U? Klatki lecą. Coś się chyba wczytało, prawda? He. Hm. O.
Scanning again?
My friend, it appears the Zeffo had some interest in Dathomir. Strange for such a peaceful culture to have any sort of fascination with a place so dark.
Hmm. A cóż tam?
My friend.
A, to też to, okej. Wyblakłe malowidło. Wyblakłe malowidło zlokalizowane w pobliżu sanktuarium Zeffo, na Bogano. Najprawdopodobniej przedstawia planetę, ale jest zbyt zniszczone, by dało się dostrzec szczegóły. A szkoda. Ale moi drodzy, wiecie co? Tutaj jeszcze są dwa miejsca, w które chcę się udać.
Should be a lot quicker than the way in.
F P S-y znowu. Być może wytnę drogę tam. Hmm? O proszę.
My friend, entering the vault gave me a premonition just as it did for the Zeffo. My friend, entering the vault gave me a premonition just as it did for the Zeffo. I saw the fall of the Jedi, the overwhelming power of the dark side spreading across the galaxy. We must act quickly. I need to inform the Council.
Hmm. A to ciekawe. Mimo to, że tutaj byłem, to mam nowe rzeczy do skanowania. Nie przypuszczałem. A chodźmy do warsztatu, bo mamy coś do miecza.
Okay, I'll look.
My friend, examine...
Znowu.
My friend, examinations of the sphere proved fruitful. I found similar relics across Bogano's surface, including a precious few with glyphs. After much study, I've discerned a pattern and begun to translate their language. Within their glyphs, I've determined the words sage, vault, and tomb. There is more. What appears to be coordinates to the Zeffo system. Perhaps this is the same ancient civilization which abounded there.
Hmm. Ciekawe, ciekawe. No ale zobaczmy tutaj. Bo mamy tutaj nowe e, komponenty do miecza. Mamy to.
A, to... Uuu. Mamy teraz ten, a znaleźliśmy ten. Biorę. Co ciekawe, mamy emiter właśnie tego Jedi. Inokordowy. Czy on nie żyje? Ojoj, nie chciałem wyjść. Nie chciałem wyjść. A tutaj nie mam. Idziemy dalej. No i, moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie to miejsce z początku gry. Tam było coś, co mnie interesuje. Zobaczymy. Znowu spadek klatek. Okej. O, właśnie to. Hmm. Hmm, hmm, hmm. O! A to ciekawe. Zaraz tam pójdziemy, ale... Zobaczmy. O, hej kolego. O! E, tylko że jak ja tam zejdę, to tutaj nie wrócę. Zobaczmy tutaj. Hmm.
The stim crate should be here. Wait, can you carry more? Thanks, B D one.
Hell yeah. Mamy teraz trzy leczenia. I to mi się podoba.
No i zobaczmy tutaj. Na tego zeskoczymy. A masz. Co to za spadki klatek? Ja się pytam.
Oh, all right then. Something we can use?
Zwiadowca. Ha? Zielony. A, zobaczmy. M. Nie chcę. Jak zmienić kolor? A, strój. Wolę ten.
Oh?
Stworzenie. Malowidło Bajnoga. Starożytne wyobrażenie Bajnoga autorstwa Zeffo. Przez istotną pozycję, jaką zajmował w ich sztuce, Cordova podejrzewał, że to jego obecność zaważyła na zbudowaniu sanktuarium właśnie na Bogano. Ha. Tam zginę. A. Bardzo ładnie. Tego pana... Eee, zostawimy go. Leczonko i... Wydamy punkcik. To. Hell yeah.
I to jest właśnie drugie miejsce, gdzie chciałem dojść. Bye bye. Eee, gdzie to? Tutaj. Pamiętacie to, prawda? No właśnie. Hu. Voila.
This area was used for meditation by someone familiar with the Jedi Order.
Doprawdy. Medytacja. Dobrze ukryte miejsce do medytacji. Ten, kto tu był, znał zakon Jedi. Ua. Teraz wracamy. No i jesteśmy. U. A cóż tym razem?
What?
Korytarz bagniaków. Korytarze bagniaków łączą poszczególne gniazda i zapewniają ochronę przed drapieżnikami. W ciągu jednego dnia zwierzęta te potrafią wydrążyć do pięciu metrów korytarza. Współpracują w dużych stadach i spędzają około jednej trzeciej życia na drążeniu złożonej sieci korytarzy. Wow. Ciekawe życie macie, chłopaki. Hej, koleżanko.
You passed the test.
So you knew about B D one?
Come on board. We'll talk inside.
Oh, B D one, this is Greez. Hey, Greez.
What is that? Get off my sofa! Get, get off my sofa! Go! Get out of there! Get out!
That is B D one. He's with us.
I don't care who he's with. Do you have any idea how hard it is to get oil stains out of petroleum fabric?
Not really.
Oh, I hope you found something better out there than this droid.
Oh, calm down, Greez. He did. Tell us, Cal.
The vault was built by an ancient civilization called the Zeffo. A Jedi named Eno Cordova hid something inside of it.
What did he hide inside?
A holocron from the archives. It contains a list of Force-sensitive children.
The next generation of Jedi. I knew it! Ah, oh, Cordova, you old fool.
You knew him?
Yes, a long time ago. I was his apprentice. Cordova was a loner. That little droid and I are probably the only ones that know about Bogano.
Hold on, wait a minute, wait a minute. A hollow what?
A holocron. It stores information, but only accessible to Jedi. Hang on, I think I have one around here. Use the Force.
This is Master Obi-Wan Kenobi. I regret to report that both our Jedi Order and the Republic have fallen.
Obi-Wan.
With that list of Force sensitives, we could rebuild the Jedi Order and defeat the Empire.
Okay, no problem. Let's get it.
Well, except the holocron is hidden deep inside the vault, and to get it, we have to follow Cordova's path. He mentioned something about the planet Dathomir and a Zeffo homeworld.
All right, well, where are we going? Now, I'm just asking because I was thinking of maybe making some food.
Look, before we do anything, I need to know something. How come you're no longer a Jedi?
I had an experience that changed my perspective. So I cut myself off from the Force.
But you still want to rebuild the Order.
I believe that rebuilding the Order is the best chance we have against the Empire. What do you believe?
I believe I can't keep hiding from the Empire, so I don't really have a choice.
Cal, as long as you're alive, you will always have a choice. Are you with us?
We're in.
Dathomir Zeffo, it's your choice.
Ha. Rozdział pierwszy. Najpierw to. Przygoda rozpoczęta. Cal Kestis, dawny padawan Jedi, pozostawał w ukryciu na Brace od czasu wydania rozkazu sześćdziesiąt sześć. Dołączył tam do brygady złomiarskiej. Zdradził jednak swoją prawdziwą tożsamość przed swoim przyjacielem Praufem, używając mocy, by ocalić go przed śmiertelnym upadkiem. Sprowokowało to atak bezwzględnych drugiej i dziewiątej siostry. Cal cudem uszedł z życiem, dzięki pomocy tajemniczej dwójki, Cere Jundy i Greeza Dritusa. Wspólnie trafiają na odległą planetę Bogano, gdzie zamierzają odkryć tajemnicę prastarego sanktuarium. Odbudowa zakonu Jedi. Cere wyznała, że nie korzysta już z mocy, po czym wysłała Cala do starożytnego sanktuarium. W drodze do niego Cal znalazł przyjaźnie usposobionego droida B D jeden, który postanowił do niego dołączyć. Podczas wędrówki Cal sięgnął ku mocy i przypomniał sobie umiejętność biegu po ścianie. We wnętrzu sanktuarium B D odtworzył nagranie mistrza Eno Cordovy, na którym uczony Jedi wyjawił, że wykorzystał starożytną budowlę, by ukryć w niej holokron zawierający listę wszystkich znanych dzieci wrażliwych na moc. Aby uzyskać dostęp do holokronu, Cal musi odnaleźć grobowce trzech mędrców Zeffo. Za pomocą B D jeden Cal wyrusza w podróż, której celem jest odbudowanie zakonu Jedi. Hu, hu, hu.
Kwiatki.
Hey, Greez, what's this thing?
What? You've never seen a terrarium before?
Sure, but don't they usually have plants in them?
Well, I've been a bit busy hauling you around the galaxy, but you know, you could pay me back with some seeds.
I thought you hated nature.
When it's out there, you betcha. But when it's behind a comfortably thick wall of Umbaran glass, that's perfection.
All right, I'll see if I can find any.
Lubię go. Kalpi. Czy to oznacza, że to wyrośnie? Chyba tak. Wow. Fajne. A co mamy tutaj? A, warsztat. Zapiszemy grę. Odpoczniemy, nie wiem po co. No i moi drodzy, tutaj kończymy. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia w kolejnych filmach.